Cześć wszystkim, zapraszam dzisiaj Was na haul ostatnich kilku miesięcy. Nie było mnie zbyt długo, dlatego że nie miałam po prostu czasu nagrywania. Koniec szkoły i inne ważne dla mnie <laughs> sprawy, ale zapraszam dzisiaj Was na ulubieńców ostatnich miesięcy. Będą to ulubieńcy pielęgnacyjni i kosmetyczni. Zacznijmy od pielęgnacji. Pierwszym produktem jest to serum intensywnie wyszczuplające i ujędrniające z Eveline. Bardzo fajny produkt. Ujędrnił moją skórę, fajnie też nawilżał. Troszeczkę pod wpływem ćwiczeń i diety wyszczuplił, ale to mówię, te kremy tak samo jak tabletki, tylko pomagają ze względu na to, że ćwiczymy, mamy dietę, tak to żadnych rezultatów po prostu by nie było. Dobrze, kolejny produkt jest to balsam do ciała z Avonu. Też fajny produkt, jest to taka rzadka konsystencja, z czego to jest też taki bardzo wydajny produkt. Zobaczcie. Lejący, ale fajnie nawilżał. Tu jest już jedyny minus, to troszeczkę długo się wchłania, ale jak potrzemy, to od razu jest wchłonięty. Naprawdę świetny produkt. Cena, zapomniałam powiedzieć, Eveline to było 14 zł. Tego z Avonu było jakoś 13 zł. <clears throat> Dobrze. Przechodzimy do pielęgnacji twarzy. Do pielęgnacji twarzy mam dwa produkty. Jeden produkt Under 20, krem nawilżająco-matujący. Ten produkt pod wpływem, dlatego że moja cera jest latem, są upały, jest strasznie tłusta. A ten produkt matuje moją skórę idealnie. No, może być nawet 40 stopni i ja się nie pocę. Nie pocę i naprawdę ten produkt jest moim ulubieńcem wszechczasów. Ja go nawet kupię ponownie. On mi kosztował też jakoś 14 zł za 75 ml, więc to jest naprawdę duża pojemność. Stosuję go praktycznie codziennie. Jest naprawdę wydajny, jest ciężki, więc nawet zużycia nie widzę, a wystarczy go tylko troszeczkę. Kolejny produkt jest to mały produkt, chyba 30 ml z Clinique. Krem nawilżający, ulubieniec. Stosuję go jako bazę pod makijaż. Czasami tego też stosuję jako bazę pod makijaż, ale tego częściej. Dosyć wydajny, stosuję go już 3 miesiące, nie 3 miesiące, 3 tygodnie i mam go tyle. Produkt fajnie nawilża, ma też zajebisty zapach, <laughs> przepraszam za powiedzenie, ale zapach jest bardzo fajny. Mi osobiście nie przeszkadza i jest Delikatny, konsystencja jest taka lekka, szybko się nawilża. Ja go zazwyczaj kładę na noc, daję troszeczkę większą warstwę i mi się przez noc wchłania. Dobrze, przechodzimy do paznokci. Jest to <laughs> takie opakowanie, jest to po prostu przelany zmywacz do paznokci z Isany. Produkt jest genialny. No, założyłam sobie taką po prostu pompeczkę. Jest naprawdę świetny produkt. Szybko mi zmywa lakier do paznokci i odżywia. Dodatkowo nie muszę go stosować go bardzo dużo. Wystarczy kropelka i na dwa palce, dwa paznokcie mi idealnie starcza i szybko, dokładnie mi zmywa go. Jedyny minus, że po prostu to mi wylatuje, bo to jest nieszczelne, ale to tam można jakoś przeżyć. Przechodzimy do włosów. Pierwszy produkt, ulubieniec moich włosów wszechczasów. Moje włosy po nim o tak odżyły, że to jest zabójczy, stały się miękkie. Dzisiaj nic nie mam, bo jest lato, a ja latem nie lubię prostować włosów. Jest to odżywka odbudowująca z Long Repair z olejkiem bambusu i z płyną kreatyną. Produkt idealny dla moich włosów. Moje włosy go kochają, stały się miękkie, łatwe do rozczesywania i można szybko go, można go trzymać parę godzin na mokrych włosach i później po prostu spłukać i jest też bardzo fajny i ja go polecam. Kupiłam go za jakieś 9 zł w osiedlowej drogerii i naprawdę go polecam. Myślę nad tą jeszcze szamponem odbudowującym, ale mam jeszcze jest kilka szamponów, więc na razie tylko to zostaje. Kolejny produkt, już pokazywałam go, jest to płyn prostujący włosy z filtr UV, prowitamina B5, doskonałe proste włosy, długotrwały efekt, termoochronny. Ten produkt jest wydajny. Ja go nakładam zazwyczaj na mokre, na lekko wilgotne włosy, jak już są trochę suche i po prostu go podsuszam. I naprawdę idealny produkt, fajnie mi też odżywia, daje ochronę przed wysoką temperaturą i cieszę się, że go mam, bo moje włosy po stosowaniu odżywki z Syossa właśnie też takiej nie dało takiego samego efektu. Więc polecam, on mnie kosztował jakoś 8 zł, a chcę zastosować jeszcze inne odżywki z Mariona, bo słyszałam, że są bardzo, bardzo fajne. Kolejny produkt jest to jedwab do włosów z Joanny. Produkt wydajny jak nie wiem. Ja go mam już od 2 miesięcy i ja go mam tyle.
Tyle, no, tyle mi zużycie po 2 tygodniach, jak go stosuję raz w tygodniu. Wystarczy dwie pompki na moje włosy, wcieram i jest idealnie. Kosztował mnie 14, też 14 zł w osiedlowej drogerii i ja go naprawdę bardzo serdecznie polecam, bo taki efekt, jaki mi dawał ten produkt, żaden inny produkt mi nie daje. Więc polecam za 14 zł to mi może starczyć na rok czasu, więc 14 zł na 12 miesięcy to są grosze. Przechodzimy teraz do perfum. Moim ulubionym perfumem w tym miesiącu są to perfumy z FM-u. Jest to numer 98, długo się utrzymują. Jest <clears throat> gama tych wszystkich perfum jest gigantyczna. Ja, jak wiecie, mogę Wam podlinkować linka na dole o pracy w FM-ie. Ja jestem dystrybutorką, więc mam te wszystkie próbki, więc mogę je wszystkie powąchać, ale naprawdę zapach jest genialny. Długo się utrzymuje, nawet rano czasem psikam się o 6 rano i rano następnego dnia wstaję, to jeszcze ten zapach czuć, bo ja się kąpię rano zazwyczaj, ale naprawdę polecam serdecznie. Dobrze, przechodzimy teraz do kolorówki. Pierwszy produkt z kolorówki jest to paletka z Clinique'a i konkretnie chodzi o to. To jest rozświetlacz. Ja go uwielbiam, fajnie mi rozświetla moją skórę, czy moją twarz. Tych różu czy bronzera rzadko używam, ale bronzer, pigmentacja cieni z Clinique'a, czyli tego rozświetlacza jest genialna. No, mi osobiście to strasznie się podoba. Nie wiem, czy coś tu zobaczycie, ale naprawdę jako bronzer i jako róż, no idealnie się sprawdza. Ja tutaj mam akurat bronzer z Maca. Tak samo bronzer z Inglota chyba, ale z Clinique'a wszystko pobija. To jest genialny produkt. Dobrze, przechodzimy dalej do cieni. Przedstawiam Wam. Oj, poleciało. Trzy paletki z Golden Rose. Pierwsza paletka to jest Brown Line. To jest taki do naturalnego, też do smoky eye brązowego idealnie. Purple Line oraz Blue Line.
Jak widać, wszystkie te cienie, o, tu mi się osypało. Wszystkie te cienie są perłowe, no pigmentacja idealna. Ja mam akurat w tym momencie na oczu mam cień na jeden z Inglota, ale tak to wszystkie mam cienie z tej paletki, czyli Purple Line. Naprawdę, <laughs> przepraszam za telefon. Naprawdę cienie są idealne, długo się utrzymują, dają idealny kolor. No, moim jednym z ulubionych kolorów jest z Golden Rose tej Brown Line. Jest to taki cień, no idealny cień, no zakochana jestem w nim. On ma tutaj domieszkę złota. No, cień jest idealny. Bardzo mi się podoba. Ja go miałam na 18 mojej przyjaciółki i naprawdę idealny produkt. Dobra, przechodzimy dalej do cieni. Są to dwie paletki cieni z FM-u. Pierwsza to jest numer Inkly Night. Są to takie cienie. Jest to taki bardziej granatowy i taki bardziej perłowy. Ten perłowy też fajnie się sprawdzi jako rozświetlacz. Też jest bardzo fajny, ale ja go zazwyczaj nakładam tutaj na kąciki oczu. I kolejny to jest Volcanic Brown. To jest brązowa paletka cieni. Ten cień jest bardziej matowy, ten jest bardziej perłowy, ale idealnie się sprawdzają też jako właśnie nakładanie bronzera. Ja jak nie mam czas, jak ja mam czas, to mogę się pobawić, ale naprawdę te cienie, ten cień brązowy sprawdza się właśnie jako bronzer. Ten też fajnie się sprawdza jako w kącikach oczu. On jest bardzo podobny, ten cień, do tego cienia z Golden Rose. Widzicie? No praktycznie podobna pigmentacja, ale też cienie bardzo długo się utrzymują i naprawdę polecam je, bo jak je kupiłam w promocji za 9 zł, więc naprawdę polecam. One są genialne, lepszych cieni mieć nie trzeba. Kolejny produkt jest to Essence All About Matte. To jest taki puder, taki proszek, jest biały, matuje naszą skórę twarzy. To jest idealny produkt jako wykończenie makijażu. Naprawdę genialny produkt. Często go miałam podczas tych upałów i nic mi się z nim stało, więc też polecam.
Dwa kolejne produkty jest to pomadka. Pomadka z Clinique'a, to jest taki piękny brązowy kolor z domieszką złota. Idealnie się sprawdza, naturalny kolor. Ja go już mam tyle, miałam go już tyle, ale go już tyle zużyłam. Naprawdę produkt jest idealny do mojej karnacji, do mojej właśnie, do mnie bardziej pasują właśnie takie kolory. Takie właśnie ze względu na to, że jakoś nie jestem przyzwyczajona do takich mocnych pomadek. Teraz mam tylko mocną pomadkę, ale tak to nic więcej nie mam. Kolejny produkt jest to tusz do rzęs, też również z Clinique. To jest mała próbka 6 ml, ale bardzo wydajny produkt. Taka oto pędzelek. Znaczy, no, <laughs> wiecie, o co chodzi, zapomniałam słów. Naprawdę produkt jest idealny, mam go w tym momencie na oczach i taki efekt mi się idealnie podoba. Pogrubione, wydłużone, nic się nie posklejane, wszystko jest idealnie. Musiałam go trochę odnowić i dodałam do niego po prostu, bo był trochę zgęstniały, a chciałam go wykorzystać do końca. Kropli do oczu. Też fajnie się sprawdził i odnowiony jest i można go znowu nakładać, nakładać, ale wiem, że już za jakiś czas muszę go wyrzucić, ale naprawdę jestem zakochana w tym produkcie. Dobrze, więc to by było na tyle. Nagram dla Was jeszcze projekt Denko dzisiaj. Tylko że mam troszeczkę sporo czasu, obiad muszę jeszcze robić, ale mam troszeczkę więcej czasu, więc mogę Wam nagrać parę rzeczy. Dobrze, więc na dzisiaj dziękuję i zapraszam do moich kolejnych filmików i do zobaczenia następnym razem. Cześć, pa, pa.